Witam w kolejnym filmie. Wracam właśnie ze zlotu 10. oficjalnego zlotu Forum Junaka, który odbył się w miejscowości Piecki. Ośrodek wypoczynkowy o takiej samej nazwie, OW Piecki. Taki trochę, powiedziałbym, z lat PRL-u jeszcze prawdopodobnie, bo my nocowaliśmy w pawilonie, w pokojach takich pięcioosobowych z antresolą. No i powiem szczerze, no rewelacji nie ma. No taki ogólnie syfek, można powiedzieć. Łazienka w miarę, bo widać, że jakiś czas temu, pewnie kilka lat temu była odnawiana, ale same pokoje to trochę porażka. Cena za dobę, jaką tam kolega ustalił, to było 150 zł z wyżywieniem, śniadania i kolację. Podobno był obiad też, ale nikt chyba z niego nie skorzystał. No bo też się ludzie rozjechali, ale o tym może później. No dobra, jeszcze podsumowując ten ośrodek, 150 zł, no nie jest to mało. Jak za takie warunki, no ja bym tyle nie zapłacił, jakbym miał prywatnie jechać gdzieś na urlop, czy nawet, no nie mówię już z żoną i z dzieckiem, ale nawet jak miał sam gdzieś jechać motkiem na weekend, to szczerze mówiąc chyba nie zapłaciłbym tyle za takie warunki, bo można znaleźć dużo taniej, nawet bez wyżywienia, ale to akurat nie jest problem. Można znaleźć dużo taniej jakaś agroturystyka, no i po prostu sobie w lepszych warunkach pobyć. Sam ośrodek to też chyba 3 miejsca na ognisko, takie dosyć odosobnione. Jakieś boiska, jak to kiedyś w ośrodkach było. Duży teren. Dobra, to nie nagrywałem tak jak zawsze, że jakiś tam komentarz w drodze, przebitki ze zlotu i komentarz na powrót. No bo szczerze mówiąc, przez tą pogodę nie chciało mi się w piątek nic nagrywać, no to stwierdziłem, że nie będę zaczynał od soboty, tylko tym razem zrobię taki film z podsumowaniem. No dobra, piątek przejechałem. Trzeba było się ogarnąć, ognisko później było od godziny 20. Siedzieliśmy sobie przy tym ognisku. Ja skończyłem siedzieć przy ognisku o godzinie koło 3, ale to przypomniały się trochę stare czasy, gdzie tutaj z kolegą takim, z którym siedziałem czasami do 5, też sobie z nim gadałem, bardzo przyjemnie, miło.
No i zleciało do trzeciej, tylko że no ja już miałem to totalnie dosyć, zmęczony byłem, więc o tej trzeciej się ulotniłem. Tam jeszcze pozostałe osoby siedziały chyba do piątej. No dobra, no. W sumie to jest taka najważniejsza część tych zlotów według mnie, czyli rozmowy przy ognisku, ogólnie spędzenie czasu wspólnie na rozmowach. Wiadomo, jak to wygląda. Tu się trochę z kimś pogada, tam się pogada. No i czas jakoś leci miło, bo to właśnie o to chodzi, żeby się spotkać z osobami, które już znam od, no niektóre nawet od 9 lat. No i dobra, sobota do południa deszczowo, właściwie koło 12, o 12 dopiero przestało padać. No i to tak grubo po 12, więc około 13 pojechaliśmy z kolegami od nas z Trójmiasta przejechać się do... Pierwszy przystanek to były śluzy Leśniewo, tam wyjechali wcześniej już ekipa, chyba 6 osób. Tam się spotkaliśmy pod tymi śluzami. Oni tam jakieś różne jakieś zdjęcia, nagrywali filmy, no to zajęło im trochę to zwiedzanie. No my tam już nie szliśmy zwiedzać, bo ja tam byłem co prawda tylko raz, ale koledzy tam byli 2 albo 3 razy, więc odpuściliśmy. Pojechaliśmy później razem na jeszcze... Nie, to było później. Najpierw pojechaliśmy coś zjeść, moto jakaś gospoda, moto gospoda w Kruklankach. Moto jakaś gospoda. Moto gospoda po prostu w Kruklankach. Szczerze mówiąc, było drogo i jedzenie bardzo średnie. Nie będę się tutaj rozgadywał. Nie polecam. Tyle powiem. Potem pojechaliśmy na zwalony most, tak zwany zwalony most w Kruklankach. I jeszcze było w planie wyjazd do twierdzy Boyen, ale już było późno. Wiadomo, jak to jest, tutaj kolega taki planuje dużo miejsc, zresztą inni też poplanowali sobie miejsca. A się okazało, że ten czas jednak szybko leci na motocyklu. No i jak zwykle niektórych miejsc nie udało się zwiedzić. Ale ja te miejsca, w które i tak oni chcieli jechać, to ja już byłem, więc no nie była taka strata dla mnie.
Potem pojechaliśmy do sklepu. Wracając ze sklepu jeszcze wjechaliśmy na taki, obejrzeć taki opuszczony dworek. To było w tej właśnie miejscowości, niedaleko naszego ośrodka, może 3 minuty jazdy. A dworek jak dworek. Ruina taka, że nawet nie wchodziłem do środka, bo tam dach się zapadał po prostu. No dobra, kolejny dzień, sobota. To też ognisko. Tym razem ognisko, no, przynajmniej dla mnie, zakończyło się dużo wcześniej, no bo w niedzielę jak się wraca, to raczej zawsze tak jest, że ludzie siedzą dużo krócej niż w piątek. Też miło, sympatycznie, fajnie się spotkać z tymi ludźmi z forum. Ludzie fajni. No i tyle, no po prostu fajni. <laughs> Ognisko się zakończyło. Ostatnia osoba zeszła z ogniska około 3:00. No i kolejny dzień. To śniadanie oczywiście. A jeszcze powiem o śniadaniu, bo dzisiaj była o śniadaniu w tym ośrodku, w którym byliśmy. To dzisiaj była jajecznica z takich dań na ciepło, oczywiście była zimna. Tak samo jak wczoraj kiełbaski na ciepło też były zimne, ale te kiełbaski były zjadliwe, nawet powiedziałbym, że w miarę dobre. Ale dzisiejsza jajecznica z proszku to była masakra. Wziąłem jej trochę i po 5 minutach, nawet nie, ta jajecznica zaczęła zmieniać kolor. Zrobiła się fioletowa. No i oczywiście tego nie jadłem, ale jedzenie powiedziałbym, że takiej może nie pozostałe, bo nie mówię tutaj o jajecznicy, która była podła. To jedzenie takie, powiedziałbym, średnie. Nie jakieś najlepsze produkty, ale też nie najgorsze. No dobra, śniadanie było. No i później już ja przynajmniej jak wychodziłem ze śniadania, szedłem na godzinę 8, czy tam 8:10. To już niektórzy się rozjeżdżali. No i tyle. No, ja w sumie wyjeżdżałem po godzinie 10. No to już zostałem tylko ja i ekipa trójmiejska, która jak zwykle wyjeżdża później. A dlaczego nie jechałem z ekipą trójmiejską? Bo Bo oni jeszcze po drodze planują wyjazdy, planują coś tam po drodze pozwiedzać. A ja po prostu chcę być na 16 w domu. Tak, 16, 16:30 może. A jakbyśmy pojechali tu zwiedzanie, to jakiś obiad, no to myślę, że zajechalibyśmy na 18. Tym bardziej, że oni na większych motocyklach, ale nie jadą żadną ekspresówką, tylko tak jak ja teraz bokami, więc no na pewno by to zajęło dużo więcej czasu niż tak jak ja sobie sam pojadę. Ale wracając jeszcze do jeżdżenia, znaczy wracając do naszej objazdówki sobotniej, no to miałem w planie, żeby może pojechać sam gdzieś. Znalazłem sobie taki skansen, 110 km było, ale zdecydowałem się jednak pojechać z chłopakami. No tak też myślałem, że po prostu, że pojadę sam, żeby ich tam nie wstrzymywać, jak będą chcieli sobie pojeździć. Ale że kolega taki był na motocyklu takim trochę terenowym, kostka te sprawy, to mówił, że on też nie będzie jechał po tej szosie. Jakoś nie wiadomo jak szybko, 9 dyszek max. No to stwierdziłem, że pojadę z nimi i to był naprawdę fajny i to był naprawdę dobry wybór, bo też wiadomo, postoje, gadka, nie spieszyło się nam i było naprawdę bardzo miło i przyjemnie. Pewnie lepiej niż jakbym sam gdzieś pojechał. Co jeszcze chciałem powiedzieć odnośnie ogniska. To u nas jest na forum taki kolega, który tak potrafi rozkręcić towarzystwo na ognisku, że po wczorajszym ognisku to mnie chyba będzie brzuch bolał jeszcze przez kilka dni. Nie dlatego, że się schlałem, <laughs> ani obżarłem, tylko dlatego, że no kolega jest tak wesoły i takie opowiada historie, <coughs> że po prostu można się cały czas śmiać. No i taka osoba jest jak najbardziej potrzebna, bo pamiętam na rozpoczęciu sezonu w tym roku ten kolega właśnie z drugim pojechali gdzieś zwiedzać kawał drogi. Wrócili chyba o 22 czy nawet po 22. No to to ognisko takie trochę było smutne <laughs> do czasu, aż nie przyjechał. No dobra. To tak wyglądał mniej więcej zlot. No i tyle, no nie będę tutaj przedłużał. Dobra, ja dziękuję wam za uwagę. Może napiszcie w komentarzu, czy wy byliście na jakimś zlocie ostatnio, czy w ogóle jeździcie na zloty. Z tym, że ja mam trochę inne postrzeganie zlotów, bo dla mnie zlotem jest właśnie taki wyjazd jak tutaj weekendowy. A większość osób, jak mówię o zlotach, to wyobraża sobie taki po prostu spęd, gdzie jest kilka tysięcy ludzi, nie wiem, jakieś koncerty. Ja właśnie takie miejsca omijam. Dobra, napiszcie, jak tam u was ze zlotami w tym roku, albo i w ogóle. A tymczasem się żegnam i do następnego.